Normalka na chińskich drogach, a pożar, straż pożarna. Akurat udało nam się pod sam koniec, dobrze, że uniknęliśmy korku. Coś się zapaliło. To na chińskich drogach to jest normalna rzecz. Te silniki się zapalają non-stop. Niskiej jakości są. Ale bardzo szybko, przed chwileczką mnie na sportowo minęła straż pożarna. No i wpadli. Coś się zapaliło na pace albo silnik. No nie wiadomo, co to się tam pali. Jestem w drodze z portu z Taicangu. Ale reakcja błyskawiczna. Zrobili ten... Chińczycy nauczyli się tego korytarzu szczęścia, życia. I bardzo ładnie to szybko zobaczyli. No będziecie mieli okazję teraz zobaczyć, jak szybko oni sobie tutaj obsługują tego typu wydarzenia. Korek powstał za plecami. Bardzo szybko dojechaliśmy na miejsce, także wyrwiemy się bardzo szybciutko. Mimo wirusa służby działają bardzo szybko. Przyjechali. Właśnie jechałem samochodem według prawa 120 km na godzinę i minęły mnie na dużej prędkości dwa policyjne i dwa strażackie. Nie przywiązywałem wagi do tego, tutaj się coś zaczęło palić. Akcja w toku. Trzeba przyznać, że mają służby pierwsza klasa wyposażone. Dużo tych strażackich wozów opartych na ciężarówkach MANA, DAF-u. Technologię mają niemiecką. Przez pewien czas sprowadzali amerykańskie strażackie wozy, ale teraz widzę właśnie, że już własne produkują. Tym bardziej, że tutaj niedaleko Suzhou jest ta firma Sany i produkują właśnie strażackie. Proszę bardzo. Miotły gotowe. Takie miotły czarownic robione z witek. Za chwileczkę będzie pozamiatane, posprzątane. Pół godzinki nie będzie śladu po wydarzeniu. Myślę, że to jest dosyć takie interesujące, żeby nagrać, wstawić na bloga, bo to się nie widzi na co dzień. Trzeba przyznać, że ich służby reagują szybko, czy to policja, czy to straż, czy to karetka. Coraz lepsze wyposażenie i praktycznie ich zachowanie i akcje są wzorowe, jak według wręcz książkowe, jak oni to robią. Przed chwileczką mieliśmy płomienie, proszę. Teraz już para wodna. Widzę, że użyli środki chemiczne, teraz wodą wygaszają. Coś się zapaliło chyba albo na pace, albo pod samochodem paka się zapaliła. Szybko sobie z tym poradzili. Ciekawe, mają podobny system jak i w Stanach. Zamykają ruch z dwóch stron na autostradach. Nie pozwalają z drugiej strony, z przeciwnego ruchu, z przeciwnego kierunku ruchu również jeździć. Za mną dojeżdżają następne strażaki.
Dla miłośników samochodów te strażaki są tutaj bardzo małe. Małe są, tutaj jest troszeczkę większa. Proszę, i trzecia. Akurat ten trzeci to jest MAN. No już ten drugi, trzeci to jest MAN, także to są duże maszyny. Bardzo szybka reakcja, bardzo interesujące. Nie na co dzień się widuje coś takiego. Cieszę się, że mogłem to nakręcić. Mając was na linii, to materiałów się w jeden dzień zrobiło na mojego bloga praktycznie na cały miesiąc. Życie jest bardzo ciekawe. Ciekawe, jak długo będziemy stać. A następni zaciekawieni idą kręcić filmy, bo to jest coś ciekawego. Zakręcili nam, zasłonili nam drogę, no to ja ich strąbiłem, bo nie zasłaniali. Dosyć takie interesujące. Ale to jest ta plaga troszeczkę w Chinach. Jak coś się dzieje, tak jak widzieliście na tym wypadku, od razu się robi zbiegowisko. Od razu ludzi złazi się multum i no, zasłaniają wszystko tak, że kompletnie nie widać. No ale każdy chce być teraz w dzisiejszych czasach blogerem. Nie zwracają na innych w ogóle uwagi. Za chwileczkę będziemy to mijać, zobaczymy, jak to wygląda z bliska, jak nam pozwolą ruszyć. Nie wiem, jak szybko to się stanie. Chyba praktycznie jak całkowicie nastąpi brak zagrożenia, to samochody stoją, wrzucili wszyscy na parking i wygasili silniki, także to będzie dłuższa bajka. W gruncie rzeczy mały pożar. <clears throat> Mały pożar na autostradzie. Z tego, co widziałem w Stanach, tego typu pożary, no pozwalają im, żeby się te wypalały, te pożary ściągają na pobocze, bo tam są ogromne pobocza. Tutaj akurat stoimy na moście, więc chyba muszą bardzo szybko reagować. Ale mają, widzę, że maski, aparaty tlenowe, tam widzę kilofami już coś rozwalają. Ciekawa, interesująca. Dla pewno ekspertów i pasjonatów ciężarówek i wozów strażackich. Po prawej stronie macie wozy strażackie, także będziecie mogli sobie rozpoznać, czy oprzyrządowanie i sprzęt, jak to wygląda. No, te dwa to są niemieckie, albo importy, albo robione tutaj. Nie powiem na 100%, bo teraz już nie wiadomo, co jest importem, a co jest produkowane w Chinach. Dużo robią w Chinach na miejscu. Mam nadzieję, że nas puszczą. Kurczę, cała niedziela będzie zmarnowana na stanie w korku. Korki potrafią być troszeczkę za długie. Ludzie długo stoją w korku, a następny idzie ekspert.
do kręcenia filmów. Chyba będzie na tyle. Chciałbym właśnie ująć, żeby nas szybko puścili, żeby zobaczyć, jak wyglądało to spalone truchło. Bardzo ładnie widzicie, tam zmywają już powierzchnię, zmiatają resztki śmieci na pobocze. Lada chwila nas puszczą. Liczę tych strażaków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ośmiu strażaków. Tak jakiś mały szmelc tam na pace się palił. Dużo się zdarza tego typu pożarów, bo te samochody tutaj też tak robione tutaj są i eksploatowane czasami brak wyobraźni, czasami brak szczególnie kierowców, środków bezpieczeństwa, szczególnie na drodze. Widzieliście, jak oni jeżdżą. Ktoś skomentował na blogu w komentarzach, że jeżdżą jak pijani. No rzeczywiście jeżdżą jak pijani, są bardzo nieodpowiedzialni. Ale z tego, co widzę, służby tutaj mają pierwsza klasa. Jak sobie przypominacie mój post pokazany na którymś na filmiku w YouTube, jak reagowali na złamanie kwarantanny, jak szybko ich służby reagowały. Dużo z Was reagowało w różny sposób na to, jedni ze śmiechem, inni z niedowierzaniem, ale oni są szybcy. Jeśli chodzi o system, to państwo działa wzorowo, to znaczy służby państwowe, czy to biurokracja, czy to skarbówka, czy to policja, czy w tym wypadku straż pożarna. Ja myślę, że oni są naprawdę dobrzy w tym. Mają duży aparat państwowy, ale też ten aparat państwowy ma ogromny przesiew przy naborze pracowników. Nie jest łatwo dostać się do pracy. Nawet mając ustawionych rodziców, czy mając kontakty wujków, nie wujków, trzeba te egzaminy zdawać. A z tego, co słyszałem, to są ciężkie egzaminy. Najcięższe egzaminy w gruncie rzeczy to dostać się do rządu. Bo jak już się dostanie do rządu, to się dostaje tak zwaną stalową miskę, czyli michę albo koryto na całe życie. Stała pensja, bez możliwości zwolnienia, no chyba że się złamie prawo, bez możliwości, no i stała promocja, stałe podwyżki, stałe 13., 14. pensje, długie wakacje, pełna opieka zdrowotna, także jest o co walczyć, pracując w rządzie chińskim, ale też i wymagają. Mam parę koleżanek, które pracują w rządzie chińskim, mówią, że tresura, dyscyplina, wymagania bardzo wysokie, często wiele nabywając doświadczenie w rządzie chińskim, przenoszą się do sektora prywatnego, bo chcą sobie odpocząć, bo praca jest ciężka, praca jest wymagająca i no, urzędnicy tutaj są odpowiedzialni za swoje decyzje. Ostatnio było coś w mediach, jakiś urzędnik popełnił decyzję i to była związana z decyzją finansową i odwołali się ludzie, odwołała się firma i nastąpił przypadek mienia tego urzędnika. Pociągnęli go do odpowiedzialności. Także tutaj nie ma uproś. System jest mocny.
Jest duży, jest twardy, ale też wymagają dużo też od ludzi, którzy reprezentują system i państwo. Myślę, że jako przykład państwa poważnego, działającego poważnie, no to Chiny przez ostatnie 10-15 lat dają chyba wzór całemu światu. I nie mówię tutaj jako jakiś sinofil czy jakiś propagator propagandy komunistycznej rządu Chin, czy nie. Mówię to obserwując jako normalny zjadacz chleba, żuczek codzienny, mały trybik w maszynie. I obserwuję tu, mam porównanie do tego, co się dzieje. Ok, będziemy chyba ruszać, także będziemy mogli wam to obejrzeć z bliska. W ogóle przed nami tutaj możecie zobaczyć nowy minivan Maxus, jest zrobiony w Szanghaju. Kawał vana, trudno nazwać to minivanem, to jest duży van, wsiada do środka 8 ludzi. Silnik ma 2.0 w turbo, podobny właśnie ten silnik do... <clears throat> Podobna, to jest ta sama firma, co na którymś samochody Chin jest Maxus SUV. Bardzo ładne auto. W firmie nosimy się z zamiarem kupienia takiego jako reprezentacyjnego. Proszę bardzo. Jest 10 minut w tym momencie, patrzę na nagranie. Dojeżdżaliśmy, to samochód się palił, zaczynali go gasić. Akcja skończona w 10 minut. Rzadko się zdarza okazja, żeby widzieć takie zachowanie poligonowe na własne oczy. Teraz chyba już tylko będzie dosprzątanie tego wszystkiego. No i strażaki zakończą swoją akcję. Proszę bardzo, pakują się do środka, no i zaraz chyba nas wypuszczą. Zobaczymy tego trupa półspalonego, ale auto się chyba nie paliło, tylko coś na pace się zapaliło, albo pod podwoziem. Ja często widzę właśnie samochody, szczególnie nocą. Jadą te ciężarówki i szkli się na złoto pod tą ciężarówką. Nie wiem, czy jakiś tam wał napędowy, czy jakieś hamulce, czy diabeł wie co. I jest niebezpieczeństwo właśnie, że duże jest niebezpieczeństwo, szczególnie jeśli chodzi o techniczne zabezpieczenie tych samochodów i techniczne warunki tych samochodów mają dużo do poprawienia się, jeśli chodzi o to. Ekonomia jest rozbuchana, więc te samochody niektóre robione są tak na szybko. Często brak im podstawowych zabezpieczeń, czy tam bezpieczeństwa, czy dostosowania do warunków na autostradach. Często one są niedoświetlone, często hamulce mają z papieru, także nic dziwnego, że tyle jest wypadków tego typu wydarzeń. Wszakże sytuacja bardzo szybko rozwiązana. Zaraz będziemy chyba ruszać, no bo te <clears throat> dwa duże many będą się włączać do ruchu i wyjeżdżać. Zobaczymy, jak szybko nas wypuszczą. No chyba tam nie ma większego zagrożenia. I Powinni nas lada chwila pozwolić nam jechać. Najpierw strażaków wypuszczą, a później my pojedziemy. Na szczęście dużo czasu nie zmarnowane. Patrzę cały czas na timer na moim telefonie, 12 minut, no to w gruncie rzeczy nic się nie stało. A jednak tam zaparkują troszeczkę za tym samochodem, żeby to sprzątać. Na tym chyba będę kończył. Mam na imię Jareka, mieszkam w Chinach od 10 lat i to było dla Was sprawozdanie z drogi.